Partnerem Happy TV.pl jest producent pieluszek Happy.
Producent przewiewnych pieluszek Happy i MD Clinic zapraszają na cykl porad pediatry doktora Leszka Billa. Gorączka u niemowlaka i u większych dzieci.
W pierwszym roku życia, jeżeli niemowlę, które ma, już nie wspomnę o noworodku, ale jeżeli niemowlę ma miesiąc czy 2 miesiące, prawda, i wysoko gorączkuje, to znaczy powyżej 38 stopni, 38, 38,5, już nie mówiąc o temperaturze rzędu 39-40 stopni, wydaje mi się, że do tego pierwszego roku życia zawsze należy podać lek przeciwgorączkowy i zawsze należałoby taki lek mieć w domu, co czasami jest zaniedbywane poprzez rodziców. Kiedy dziecko niespodziewanie w każdym wieku zaczyna gorączkować, to wtedy zaczynają się nerwowe poszukiwania leku przeciwgorączkowego. Z reguły to się dzieje w nocy, prawda, czy w najmniej oczekiwanych momentach, 38, 39, więc zaczynamy zawsze, niezależnie od wieku dziecka, od podania leku przeciwgorączkowego. Jeżeli takie małe niemowlę, dziecko w pierwszym roku życia bardzo wysoko gorączkuje, osobiście uważam, że należy pokazać od razu dziecko pediatrze. Natomiast starsze dzieci, a więc dzieci powiedzmy w wieku chociażby nawet już i żłobkowym, w wieku przedszkolnym, jeżeli ta temperatura jest w granicach 38 stopni, 38,5, to myślę, że, a nie ma przy tym żadnych innych niepokojących objawów, to myślę, że warto podać lek przeciwgorączkowy i obserwować, jak będzie zachowywało się dziecko, jak będzie jego wyglądał po podaniu leku przeciwgorączkowego stan zdrowia. Ta temperatura oczywiście po podaniu leku może po jakimś czasie ponownie wzrosnąć i wtedy można jeszcze raz spróbować podać lek. Oczywiście można podawać leki z różnych grup leków przeciwgorączkowych, natomiast jeżeli ta temperatura w dalszym ciągu się utrzymuje, to zgłaszamy się również do pediatry.
Partnerem Happy TV.pl jest producent pieluszek Happy.